Ile kursów wykonała jedna ciężarówka, a ile druga? W tym zdaniu kryją się niewiadome, które należy oznaczyć w rozwiązaniu. Załóżmy, że x będziemy oznaczali liczbę kursów pierwszej ciężarówki, y oznaczymy liczbę kursów drugiej ciężarówki. I zaczynamy od ułożenia pierwszego równania. Wiemy, że obie ciężarówki wykonały 50 kursów i za każdym razem były maksymalnie obciążone. To też jest dość istotne. Jest to istotne, dlatego że wiemy, że pierwsza ciężarówka ma ładowność równą 6 ton, czyli ładowali ją na maksa, nie na przykład nie zostawiali pół tony wolnej przestrzeni i tak samo jest z drugą ciężarówką. Jej ładowność wynosi 10 ton, a zatem to oznacza, że jeżeli jedna ma ładowność 6 ton, to ona przewiezie 6 ton w czasie razy ileś kursów, tak? Dodać druga ciężarówka o ładowności 10 ton razy ileś kursów i łącznie przewiozły te ciężarówki 460 ton. No i mamy układ równań do rozwiązania. Teraz tylko musimy zastanowić się, jaką metodą to zrobimy. Czy metodą przeciwnych współczynników, metodą podstawiania. Ja może tutaj wybiorę metodę podstawiania, wyznaczę z pierwszego równania x i podstawię może za chwilę do drugiego równania. Póki co przepisuję to równanie. O, i teraz jeszcze raz przepiszę x równa się 50 odjąć y i podstawię to do drugiego równania. W drugim równaniu muszę posprzątać, to znaczy muszę wymnożyć ten nawias przez szóstkę stojącą przed nawiasem. Otrzymam 300 odjąć 6y, dodać 10y, to się równa 460. Następnie po lewej stronie redukuję wyrazy podobne, otrzymuję 4y. Tą liczbę przeniosę na prawą stronę ze zmienionym znakiem, muszę ją odjąć. 460 odjąć 300 to jest 160. O.
Tutaj podzielę przez 4 i już mamy odpowiedź. Druga ciężarówka wykonała 40 kursów. A teraz policzmy, ile wykonała pierwsza ciężarówka. O kurczę, już widzę, że będzie niesprawiedliwie. 50 odjąć 40. No zobacz. Pierwsza wykonała 10 kursów, druga aż 40. No i tak wygląda rozwiązanie całego zadania. Pa, pa!